Czekaj, gdzie ja mam żyłkę? Ja mam żyłkę tu.
Ja mam, ja mam w lewo.
Ty, widzisz, to ja miałem tak, rzucone na prawo, poszła na lewo. A ta karpiówka była na lewo, rzucona.
Na lewo poszło na prawo.
Witamy Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku Przygód Pana Ryby. Dzisiaj wraz z Szymonem przyjechaliśmy na wodę P Z W do Weryni. E, testujemy przynęty Pana Ryby i kule proteinowe. Ja dzisiaj łowię na Black Horse'a dziewięćset dziewięć Dark odjazdowy Natural. Przyjechaliśmy tutaj tuż przed świtem, żeby się rozłożyć, żeby zdobyć dobre miejsce. I dobrze, że tak przyjechaliśmy, bo tam już goście przyszli. Ale zaczęliśmy łowić tuż po świcie, bo tak tutaj jest w regulaminie. Co poplątała? Kurde. Powiem Wam, że jazda jest niesamowita. Już jednego karpia e, ja tutaj wyholowałem na karpiówkę, na kulę osiemnastkę dziewięćset dziewięć Dark odjazdową. Szymek wyholował pięknego jesiotra. Tutaj sobie zobaczcie na zdjęcia. I w tej chwili w jednym czasie odjazd i na karpiówkę, o właśnie tutaj Szymek mi pomaga holować, i jak widzicie na federka. Także mamy dublecika. Ja dzisiaj nie mam niestety federa dystansowego, nie rzucam na duże odległości, z tego względu, że przyjechałem i okazało się, że mój federek, heavy federek nie jest uzbrojony, a wziąłem dzisiaj ze sobą tylko podstawowe rzeczy, więc nawet już nie chciało mi się go uzbrajać. Mam uzbrojonego Rytuala trzysta sześćdziesiąt medium i co, karp, tak? Jeden karp na kulę osiemnastkę i to taki był fajny odjazd. I drugi chyba też karp na federka o podobnej wadze. Uciekł? Wypiął się? No to dobra, okej. Ale dobra, jest zaliczony, dotknął podbieraka. No nie są to duże karpie, a widzieliśmy na zdjęciach ostatnio, że tutaj naprawdę połowili fajne karpie i nawet trafił się koledze dziewiętnastokilogramowy karp. A to są takie weryńskie, można powiedzieć, szkuty, nieduże, nieduże ryby, ale moment, moment, my to dopiero się rozkręcamy. Chociaż wypad będzie dzisiaj krótki, bo na dziesiątą mamy do roboty. Szymek ma na jedenastą, tak? A ja, <laughs> a ja na dziesiątą. Świetnie, woda P Z W też daje rybki.
No i zobaczcie, moi drodzy, Szymek holuje kolejną rybę. Dzisiaj łowi na federka Legenda trzy sześćdziesiąt do stu. Tak jest, trzy sześćdziesiąt do stu. To jest jeden z takich lepszych federków, jeśli chodzi o firmę Flagman. I sfilmujemy już e, szczęśliwy, mam nadzieję, finał holu Black Horse Strong. One tu kilka lat temu zostały wpuszczone w dużej ilości. One już ładnie urosły.
No, teraz, teraz już
Jest. No, pięknie. Nie chcą się dać sfotografować. Piękny. Słuchajcie, i Szymon ma rybę na federka, a ja mam na karpiówce, moi drodzy. Powiem wam, że znowu więcej brań będzie na karpiówkę jak na federa. Ostatnio tak było. Przyjechał do nas Wojtek, z którym w ogóle żeśmy się nie umawiali, ale tak samo nie mógł spać jak i my w nocy. Myślał o rybach. Coś fajnego, nie? Ty, ale ładny. Z trzynaście jak nic, nie?
będzie miał. A panie! Panie! Ty już nie łowisz.
Ten karp to może mieć, kurde, ponad dychę to na pewno.
I co, wziąłeś?
Odpiąłem, no. O. Ty patrz, federka mi gnie. Dobra, dopóki nie wciągnie, to niech se gnie. Jest. No i moi drodzy, piękny karp. Atak powyżej dziesięciu. Moi drodzy, w międzyczasie właśnie jak wyciągaliśmy z Szymonem karpie, on pięknego, pełnołuskiego, a ja królewskiego, to było ugięcie na federka i jak widzicie holuje. Co to jest, jeszcze nie wiem. Najprawdopodobniej karp, które tutaj szaleją. Ryba, moi drodzy, dzisiaj bierze jak wściekła, ale ja o tym wiedziałem. Może inaczej. Po prostu czułem, Z tego względu, że tak, dwa dni wcześniej były cały czas deszcze. Dzisiaj jak jechałem, to deszcz zanikał. Od wczoraj ciśnienie jest stabilne. Jest pochmurno, więc ta ryba nie będzie wygrzewać się pod powierzchnią, tylko po prostu będzie żerować. I tak się też dzieje. No, nie będzie to duża ryba, nie będzie to duży karp na federka, ale coś jest. Można powiedzieć, że to jest wręcz... A, to jest karaś. No ale ładny karaś, duży karaś. No, karaś bardzo ładny, duży, elegancki. Dobra, szybciutko go wpuszczamy do wody. Właśnie w tym momencie znowu włączyłem. Szymek holuje na federka. A u mnie, moi drodzy, kolejny odjazd na karpiówkę. Szymek ma w tym momencie na federze, a ja na karpiówce. No piękny, pełnołuski, nieduży, ale brania są dzisiaj niesamowite. Ja mówię, Szymek, jak tak dalej pójdzie, to ja, ja się pożegnam z federkami. Ale wiesz co, coraz bardziej mi się podoba karpiowanie, wiesz? I tego się obawiam. No, pełnołuski, piękny. Powiem wam, że znowu karpiówka i znowu popuściła. Jest, siedzi, tak? Siedzi. Nie. Nie, jest. Jest. Ale jazda. I znowu karpiowa. I znowu kula. Ale jazda na tą karpiówkę. Ja tak dzisiaj mówię, skromnie przyjechałem, bez tripodu, bez sygnalizatorów. Ty też masz. Ale powiem wam, że, że u mnie coś większego, kurde, na tą karpiówkę siekło.
Eee, I tak nie wziąłem sobie sygnalizatorów, bo sobie myślę, że i tak będę siedział przy wędkach, więc będę słyszał, jak wolny bieg.
Gdzie za sprawę ci poszedł?
Nie, poszedł mi teraz w lewo. Jak wolny bieg włączę, to będzie mi pięknie szpula grała, więc będę ją słyszał.
No ładnie, też ponad dychę.
Może być taki, nie?
Tak.
Czuję na karpiówce właśnie takie mocne. Czekaj, czy on mi wszedł w tą żyłkę? Chyba mi wszedł. No. No coś pięknego, no na karpiówkach, powiem wam szczerze, tutaj nie łowiłem. Bo odkąd zaprzyjaźniłem się z federem, to właśnie tutaj przyjeżdżałem na federy. No i kurde, ponad dycha znowu.
Mówię, że takie dwa ogniski będzie miał fajne.
Coś pięknego. No nie, no. To mi się podoba. O kurde. Wow. Coś pięknego. Zmieści się? Cholera. Nie bardzo się chce zmieścić do mojego podbieraka. Ty wiesz co, Szymek, jakbyś pomógł mi, to by było spoko. W sumie może dam radę, ale jak już jesteś, to... Ale konie. Patrzcie. Patrzcie tu. Dobra, jedziesz. Coś pięknego.
Nie, pa...
Jeszcze większy?
O kurwa, patrz. To poszło ci.
Dobra, poskładamy.
Ja mam teraz. <laughs>
Tak, kosz mamy, ja mam sztycę.
Ty masz ty, ja mam kosz. Ale ten jest o wiele większy od tamtego.
Ważymy go? Mamy wagę?
Ja nie mam tak.
No zobaczymy. Co to? Albo wiesz co, może zważymy już w podbieraku, wiesz?
No jak sobie to?
No.
Czemu to w ogóle kupiłem takie tam, to nie wiadomo, w ogóle pierwszy raz będzie użyte.
O, proszę bardzo.
Dobrze.
Będzie z dwanaście?
Czekaj.
Wiele tam pokazuje? Trzynastka. No tak jak myślałem. No ale coś pięknego, coś pięknego. A tutaj nie będzie miękkiej gry. Może kolejna jakaś trzynastka? Zobaczymy.
No na razie zachowuje się tak, jakby to miała być jakaś, nie wiem, dwudziestka. Tamte szły lżej. Te, te trzynastki szły lżej, a ten idzie tak strasznie opornie. Jakbyś mógł, Szymek, mi zwinąć właśnie. Bo i tak gdzieś on czuję, że jest splątany, wiesz, bo rzuciłem tam, a, a nagle, a nagle jest, wiesz, gdzieś tu, idzie z tej strony. Luźno idzie, nie?
Nie, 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 nie jest plątany.
Nie jest? O, to super. Ale zobaczcie, co się dzieje na karpiówce. No to jest, powiem wam, duża ryba. Nie, nie, ale na szczęście idzie pod twoją żyłką, wiesz? Nie. Szału nie ma. Ale dycha będzie. O kurde, panie.
O!
Będzie. Tak się wydaje, nie? Ale jest kolejna. Zmieści się? No. A? Jest! Ja! A! O, panie. Odpaliłem kamerę, bo w końcu karp. Weszły nam karasie. Po prostu, można powiedzieć, stado karasi. Szymek teraz holuje pięknego karpia. Mamy pełnołuski piękny. I mamy go.
Odbierz go.
O, no sobie poradzę, dzięki. Taki nieduży, trzykilowy pełnołuski. I co, Wojtku? Ile?
Dziewiątko.
dziewięć kilo, ale ładnie, ładnie sponiewierał, nie?
Wybierał, powiem ci, strasz.
No, wygląda na dużo więcej, nie?
No.
A dziewięć kilogramów ma. Moi drodzy, bardzo krótki wypad, bo niestety wszyscy musimy wracać do pracy. Łowiliśmy dzisiaj od godziny czwartej, można powiedzieć czwartej trzydzieści do godziny dziewiątej. Najwięcej brań tutaj było od godziny właśnie, jak przyjechaliśmy, czyli od godziny czwartej trzydzieści, tak do siódmej, no to można powiedzieć, były brania non-stop. Teraz troszeczkę ucięło. Niby ciśnienie stabilne, niby się nic nie zmienia, ale po prostu jakby ryba przestała chwilowo bra- brać. Dzisiaj wziąłem, moi drodzy, ze sobą tradycyjnie pelet Złotą Rybkę Plus. Miałem też dziewięćset dziewięć, którą tutaj właśnie wymieszałem we wiaderku, czyli zanętę z peletem.
Nie brałem dzisiaj dużo bagażu, bo to był taki szybki i spontaniczny wypad. Zresztą kawałek jest tutaj od parkingu. Trzeba było po prostu nieść te toboły, ale nie brałem ze względu na to, że właśnie na parę godzin się nie opłacało. No i na jednej wędce zakładałem kulę dziewięćset dziewięć. Nie można tutaj pływać łódkami, nie można też spombować, nie można też tutaj nęcić, bo w ubiegłym roku była tutaj, można powiedzieć, taka katastrofa, przyducha, bardzo dużo ryby tutaj zdechło, więc po prostu nęcimy tylko tym, co jest w podajniku, czy też w koszyczku. Ja tutaj, moi drodzy, właśnie mam na karpiówce taki podajnik duży Mikado X L. Przypon sobie sam tutaj robiłem na włosie. O, tak to wygląda. Haczyk numer sześć. Brania były dzisiaj i można powiedzieć, że wszystkie ryby się ładnie zapięły. Z, nawet taki długi włos, znaczy długi, niedługi, tradycyjny. Ostatnio skracałem i też były brania. No i tutaj, moi drodzy, właśnie o, tak to robię. Nawet nie mam foremki, powiem szczerze. E, ubijam ręcznie. Haczyk zatapiam o tutaj w, w tej zanęcie, w zanęcie i w pelecie. Tak to wygląda. Za chwileczkę rzucę. A kule dziewięćset dziewięć, jak widzicie, sprawdzają się od tego sezonu jakby najbardziej łowna kula z tych wszystkich. Być może to w lecie się, się zmieni, bo będzie cieplejsza woda, będzie ryba pobierać też na inne smaki, czy też aromaty. Na razie jadę na dziewięćset dziewięć. Tutaj jeśli chodzi o method feedera, no to dzisiaj testowaliśmy Black Horse'a tradycyjnego, czyli tego pierwszego, robionego z dziewięćset dziewięć Dark odjazdowej. Ale też mam Black Horse'a Stronga, który jest de facto też zrobiony z dziewięćset dziewięć Black odjazdowej, z tym, że różnią się troszeczkę i kolorem, i właściwościami. O, zobaczcie sobie różnicę w kolorze. To jest ta pierwsza wersja, ona się rozpuszcza, a ta druga wersja jest troszeczkę twardsza. Yy, daje się ją też na bagnet. Fajnie pracuje na bagnecie, bo ta, ta wersja z bagnetu lubi spadać, ta pierwsza. I tutaj mam akurat obie w wersji naturalnej. Natomiast dzisiaj Wojtek yy, złowił na Black Horse'a orzecha tygrysiego, aromatyzowanego orzechem tygrysim. Wziąłem sobie też jeszcze dzisiaj zoomy i powiem szczerze, na federka na biały kolor rybka się trafiła. Na tego jasnobrązowego Waftersa pomarańczowego też łowiłem. Też jedna rybka na federze, w zasadzie to karaś. Dużo karasi dzisiaj złowiliśmy. Nie wszystkie filmowaliśmy, bo w pewnym momencie to był Armagedon. Rzut, karaś, rzut, karaś. I pomiędzy co jakiś czas trafiały się właśnie też te karpie takie w przedziale trzy cztery kilogramy. U mnie na karpiówkach na początek trzynastka, później jedenastka, później dziesiątka. Szymek też piękny tutaj pociągnął kilka karpi, też kilka karasi. A to jest, moi drodzy, zestaw do metod Federa. Podajnik Pana Ryby o gramaturze czterysta gramów, szybko złączka i przypony Pana Ryby. Ja tutaj też ze sobą wziąłem, o właśnie, żeby wam pokazać, jak wyglądają. Tutaj mi jeszcze jeden został, bo też tak intensywnie używam. To jest akurat na haczyku Kamasan T dziewięćset jedenaście X, czyli ten mocniejszy, rozmiar dziesięć i przypon na gumce. O, elegancko. I tutaj właśnie mam na gumce założonego waftersa Black Horse'a jasnego. On tutaj na gumce, zobaczcie, długo wytrzymuje. On się rozpuszcza, ale długo wytrzymuje. Natomiast o, jak pociągniemy, to on się rozkruszy. Także co jakiś czas trzeba będzie zmieniać. E, dobra, zmieniamy mu też e, kolor. Jeszcze dzisiaj nie jechaliśmy na kolorze jakim? E, pomarańczowym. Może zmienimy na kolor właśnie pomarańczowy. Tutaj mam wymieszane, bo akurat mam pudełko z różnymi tam waftersami. Założymy mu mini mini, czyli rozmiar cztery w kolorze pomarańczowym. Jest to bardzo mały wafters. Miałem pomieszany z zoomami. Okej. O. dziewięćset dziewięć z poletem złotą rybką plus. No nie, sobie tutaj ubijamy. Pięknie. Ostatni rzut, moi drodzy. I co? I do zobaczenia w kolejnym odcinku Przygód Pana Ryby. A my już spadamy. Ostatnie rzuty dosłownie. Moi drodzy, jeszcze ostatnie minuty na tym łowisku. Rzut i trafiła się rybka, karp nieduży. A tym razem na federka. Pewnie będzie to nieduży karp. Nie wiem, gdzie on wpłynął, czy on wpłynął. Nie. Dobra, jest szansa, że nie splączę mi zestawów.
Chociaż mamy tutaj sygnały, właśnie Zygmunt przyszedł, nasz kolega, i mówi, że tam chłopaki łowią jesiotry. Wiem, zaraz widzę. A jak jesiotry już wchodzą, to znaczy się, że ten karp przestał żerować. Już, ale rzeczywiście nie żeruje tak jak rano, nie?
Nie, to rano to wiesz, Eldorado było.
Rano było Eldorado. Panie, działa na P Z W, działa.
To na P Z W jesteśmy? Niemożliwe.